Cześć wszystkim, tu nie kto inny jak Spider Koks. Jesteśmy w kolejnym odcinku z PL16, oczywiście Hero Zero. Dobrze, więc sobie najpierw do pozdrowień przejdziemy jak codziennie w każdym odcinku. Dobrze, więc tu mam pozdrowienia od użytkowników. Większość z mojej drużyny, na przykład Złamas pisał. Pozdrowisz na odcinku? Nie, to już było w tamtym odcinku. Tu pisał o. Pozdrów na odcinku i powiedz, jaką masz kartę graficzną. Więc pozdrawiam cię, Złamas. Statystyki jak na twój level są zajebiste, naprawdę są mega staty. Kartę graficzną mam GT740M. Masz nawet napisane w moim kanale, w opisie na kanale moim. Więc możesz sobie tam zajrzeć w specyfikację mojego komputera, jeśli jesteś zainteresowany. Dobrze, więc przechodzimy sobie dalej. Pozdrowisz na odcinku i ocenisz moje staty. Twoje są super. Matthew też nagrywa na YouTube. Link do jego kanału zostawię wam w opisie najprawdopodobniej. Jego statystyki są fajne statystyki, pot na 50%. Wszystkie trzy poty na 50%. Serdecznie cię pozdrawiamy, Matthew. Dobrze, więc sobie przechodzimy tutaj jeszcze dalej. Tu Spezi coś pisał. A, o rozebraniu się do walki. Zbijamy sobie honorek, film. Nowy film od Matthew. Okej. Dobra, to już z nim pisałem wcześniej. Ktoś jeszcze chyba pisał o pozdrowienia. Kto tu pisał? O, daj pozdro na odcinku, mam młotek amnezji. Fajnie, że masz ten młotek. Mi też by się przydał, niestety jeszcze nie mam tego młotka. Statystyki 71. Masz fajne statystyki, nie masz pota na 50%, przez to trochę masz gorsze staty, lecz nie ma co płakać, bo statystyki naprawdę robią wrażenie. Dostałem multitasking, więc sobie tu misję załadujemy jedną. Dobra, więc sobie weźmiemy tutaj jakąś misyjkę, taką krótszą, 3 minuty. Tutaj zadanie nadzwyczajne sobie wezmę. Jaki jest plan? Dobra. A nie, tu 28 minut. 28 minut do kolejnego tego. Więc sobie zaatakujemy Taxino ZRT. Nie wiem, czemu mają takie niektórzy dziwne niki ZRT sobie dodają, ale to już jest kwestia lub albo nie lub. Wpisał Adama do listy. Dobra, fajnie, spoko. Dobra. Sobie tutaj jeszcze podbijemy statystyki. Muszę zbierać, żeby zbić pełną karczmę dzisiaj.
No, dobra. Misja się kończy za 2 minuty. Jeszcze jeden trening mi tu został. Fajny ten multitasking, polecam sobie wykupić, bo się opłaca. No dobra, dzięki jak na razie za oglądanie. W tym odcinku to było na tyle. Następnie sobie jakieś zadania nadzwyczajne porobimy, jakieś tam inne ciekawe rzeczy z Hero Zero, więc tak, pozdrawiam serdecznie całą drużynę. Oglądaj mnie na bieżąco. Jeśli się podobało, zasubskrybuj kanał. Cześć, na razie, hej.